Witam kochani, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja z tej strony. Dzisiaj krótki filmik z mojego 8-litrowego krewetkarium, ponieważ wydaje mi się, że troszkę ten zbiornik w moich filmikach zaniedbałem. Było sporo relacji z mojej dwunastki, ponieważ pojawiły się tam pierwsze małe blue bolty, ponieważ musiałem szybko wymieniać szkła na inne, z racji tego, że stare przeciekało, a ósemka została zostawiona sama sobie, ale życie toczyło się w niej dalej, no i toczyło się ono całkiem, całkiem sprawnie. Zobaczcie, jest sporo krewetek, i małych, i dużych. Zauważyłem na szybie dzisiaj takie zupełne maluszki, czyli coś tutaj się wykluło. Dobrze, dobrze to o zbiorniku świadczy. To jest zbiornik, który ma już dość sporo czasu jest zbiornikiem działającym. Jest aktywny od połowy marca. Zostało tutaj na początku wpuszczonych 12 malutkich, bardzo malutkich krewetek typu Crystal Red i Crystal Black. Z tych 12 krewetek zrobiło się, jak widzicie, tyle tego robactwa. Są krewetki dorosłe, są maluchy, jest tego całkiem sporo i co najważniejsze, mnożą się one, jest dopływ świeżaków. Tak jak powiedziałem, dzisiaj zauważyłem na jednej z szyb zupełne świeżaczki, maluszki i dobrze to świadczy o tym zbiorniku. Jak widzicie, po glonach na bocznych szybach jest ich całkiem sporo, czyli maluszki mają co jeść, krewetki mają co jeść. I jest to takie typowe krewetkarium oparte na mchach, oparte na gałęzatce. Tutaj mamy piękny rogatek nadający klimat temu zbiornikowi. Są liście, są jakieś drobne gałązki, kora cynamonu, szyszki olchy gdzieś tutaj ukryte w tym bałaganie. I tak to wygląda. Krewetkarium, gdy je w marcu stawiałem, było założone na podłożu Benibachi. Teraz od prawie 2 miesięcy tutaj jest podłoże Help i spisuje się całkiem dobrze. Tutaj nie mam do tego zbiornika żadnych zastrzeżeń. Typowe krewetkarium, które żyje swoim życiem, przy którym nie trzeba kompletnie nic robić. Tutaj Działam sobie w ten sposób, że dolewam tylko wody, która wyparuje, a paruje ona dość szybko. Woda jest oczywiście uzdatniona odpowiednio solami z Qualdropa. Dolewam wody RO z tymi solami, no i to są wszelkie zabiegi pielęgnacyjne, które przy tym zbiorniku wykonuję. Może jeszcze, ale to bardzo rzadko, przecieram przednią szybę z glonowego nalotu, no i płuczę gąbkę od filtra, ale to bardzo, bardzo rzadko. Jeżeli mówimy o filtrze, to powiedzmy kilka słów o sprzęcie. Za filtr tutaj służy mała kaskada, najmniejsza kaskada Aquella Versamax Mini. Super nadaje się do tego zbiornika, robi świetną robotę. Polecam ten filtr do takich zbiorników 8-10 litrowych. Nada się w zupełności i zrobi to, co do niego należy, w sposób kapitalny. Lampeczka to lampeczka 2,5 watowa firmy Sunsun. Robi swoje, świeci, mchy przy niej rosną, rogatek rośnie, więc cóż więcej chcieć. Na tafli tutaj mamy salwinię, która swymi korzeniami sprawia, że maluszki mają się gdzie skryć, no i też nadaje zbiornikowi troszkę klimatu. Tutaj jeżeli chodzi o sprzęt, nie wspomniałem jeszcze o tym urządzeniu. To jest taka akwariowa klimatyzacja. Teraz jej nie używam. Ona przydaje się podczas gorących letnich dni. Zbija pięknie temperaturę do 23-4 stopni, co w zupełności tym krewetkom odpowiada. Tak to, moi drodzy, wygląda zbiornik, którym praktycznie nie trzeba się zajmować. Wszystko w nim dzieje się samo. No, oprócz tych dolewek wody, które co jakiś czas tutaj muszę uskutecznić, ale to przecież problem nie jest. Jeżeli chodzi o karmienie, karmię tutaj krewetki bardzo rzadko. Jedzą sobie one to, co ten zbiornik im daje, a jeżeli już dokarmiam, no to jakimś pokarmem przygotowanym właśnie dla krewetek, albo też czymś naturalnym typu szpinak, jakaś pokrzywa, dynia. I tak te statko liczące 12 krewetek się rozrosło do takiej kolonii i będzie pewnie się rozrastało nadal. Jeszcze rzut oka na całość. Chyba nie wygląda źle. Moi drodzy, zachęcam do obserwowania moich robaczków, zarówno w ósemce, jak i w dwunastce. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Hej!